Jak widać po koafiurze, byłem latać. No teraz już właściwie te latanie to mi właściwie rozpieprza z reguły cały Boży dzień, bo mniej więcej do tego latania mam, to jest tak mniej więcej tyle, co powiedzmy sobie z Warszawy do Płocka, może trochę przed Płockiem. No to przejażdżka w tą i z powrotem, a później to latanie, szykowanie to wszystkiego, no to z reguły mi rozwala cały Boży dzień. Także miałem się wcześniej za to wziąć, ale jakoś mi to nie wyszło. W każdym razie w zeszłym tygodniu walczyłem z broilerem. No i to, co przegrałem, broiler mnie na łopaty rzucił, no i zamówiłem nowy. No przyszedł nowy. No teraz jest taka historia, że i ja się muszę przełączyć teraz. Przełączyłem się, no i teraz to wygląda to mniej więcej tak, że to, co tu stoi w kącie, to ten stary broiler będzie zamieniony na to, co jest w tym pudełku. A pudełko, jak widać, nie jest za wielkie. No <clears throat> i przypomina mi się taka historia, jak mnie poszedłem po choinkę jeszcze w Polsce, i poszedłem po choinkę, no i wróciłem po 2 dniach z tą choinką, z jakimś takim drapakiem strasznie ogryzionym przez poniewierkę. No i moja siostra to zobaczyła, zaczęła się drzeć, zaczęła płakać i mówi, coś ty przyniósł. Mówi, to jest takie małe, że Mikołaj się pod tą choinkę nie zmieści. Mówi, ty jesteś okropny, bla, bla. No, nawyzywała mnie i w ogóle tradycje rodzinne i świąteczne zrujnowałem, inne tam takie historie. No i teraz dochodzi pytanie, czy to, co jest w tym, zmieści się do tego? No bo też to tak dziwnie wygląda. W każdym razie ja znowu przerwę i otworzę to pudełeczko i zobaczymy, co to pudełeczko zawiera i co ja będę potrzebował, żeby zamocować to gówno no w tamtym miejscu, gdzie stoi to wielkie. No dobra, to teraz otwieram pudełeczko i zobaczę, co to pudełeczko ma w środku. Te pudełeczko to właściwie nic nie ma, bo w tym pudełeczku coś jeszcze mniejszego jest niż te pudełeczko. No jest kartka, o, jest ta instrukcja obsługi pudełeczka. Dobra, trzeba się do tego dobrać.
No i teraz zaczynamy mieć wgląd. O! Ale ta zabawa to zaczyna mi się powoli nie podobać. Z jednego powodu. O rany. Z jednego powodu. Jak to gówno zawiesić? Dobra. No jedno jest pewne, że prądu to wpieprza niesamowite ilości, bo ma bardzo duże kable. No co mnie najmniej przeraża, tylko z tego powodu, że ja mam elektrownię na dachu, także to ani mnie to ziębi, ani mnie to grzeje. Aha, to są takie trzy zaczepy. Ale to by się jeszcze przydało otworzyć jakoś, bo przecież to nie na tym to polega. O, tu jest ten wlot na zimną wodę, ciepła woda. Dobra, ładnie, pięknie. Ale i to wszystko? No to to jest proste jak konstrukcja cepa. Tyle tylko, że na 100% będę musiał wymienić instalację elektryczną. Aha. Mamy jeszcze instrukcję. No i co instrukcja na ten temat? Co instrukcja ma do powiedzenia na temat tego, co ja przed chwileczką poruszyłem, czyli wpieprzania prądu? No to instrukcja mówi, no mówi, że tu dużo różnych dziwnych rzeczy jest w tym, ale no to tak, no to to wpieprza 11 kW. No to 11 kW, no to dobrze żre. No ale to on to robi tylko przez chwilę, moment, a ten, bo to jest super wydajna historia, także że to nie powinno mieć żadnego większego znaczenia, te 11 kW. A ponadto, tak jak powiedziałem, ja elektrownię mam na dachu, to jakie to ma znaczenie, czy to jest żre 11 kW, czy 15 kW? Elektrownia ma się wyrabiać, co zresztą się stało, elektrownia się wyrabia, aż miło popatrzeć, bo tak, dostałem następny rachunek z tego, z Z kompanii elektrycznej i ten następny rachunek opiewał na całe 80 dolarów, czyli całkiem nieźle jak na posiadanie elektrowni i mało, że elektrowni, jak na posiadanie domu, który wpieprza jak zwariowany i oryginalne rachunki były po 300 dolarów. No to 80 dolarów jest całkiem niezłe, z tym, że ten rachunek będzie jeszcze mniejszy i do końca, do wiosny będą to rachunki przychodziły już w tej chwili ujemne. Tak to się powinno dziać. A z drugiej strony to dostałem e-mail od kompanii, która monitoruje tę całą zabawę. No i ta kompania powiedziała, że w zeszłym miesiącu, czyli 2 miesiące temu, oszczędziłem 19 drzew, a w zeszłym miesiącu 16 drzew i jak tak dalej pójdzie, to ja będę właścicielem lasu, z tym, że nikt mi nie powiedział, gdzie te drzewa rosną i co to za drzewa są. Bo rozchodziło mi się o to, że któregoś dnia chcieliśmy ognisko sobie rozpalić, żeby upiec kartofle, no i nie mieliśmy drzewa. Jakbym wiedział, gdzie to jest, to on po prostu poszedł, jedno uciął. No, jak tak oszczędzam te drzewa, to teraz mogę sobie pozwolić chyba na to, żeby jedno skasować na pieczenie kartofli. No ale to, tak jak powiedziałem, nikt mi nie pokazuje, w którym kierunku mam iść, żeby te drzewa znaleźć. A tak jak powiedziałem wcześniej, wkrótce będę właścicielem lasu. No, <clears throat> no dobra, ale to też nie jest ważne. Idziemy tutaj z tym nieporozumieniem, które się teraz wytworzyło, bo tak. Tu mam wlot. O, okej. To jest jakiś 3/4 incha. Tak na mój gust. Tak, to będzie 3/4 incha. I czy ja mam coś takiego, co się da przykręcić do tego 3/4 incha, żeby być pewnym, że to jest 3/4 incha? No i teraz, aha, jeszcze muszę kupić kable, które mają być grubości na 100% grubości tego, co tutaj jest, o, takiej grubości, czyli kawałek tego kabla będę musiał uciąć, żeby pojechać do elektrycznego i kupić tą grubość tego kabla, a w sumie trzech, czerwony, żółty i czarny, żeby przeciwnika nie mylić. No.
Dobra, i to będę musiał kupić te kable, tej grubości kabel i wymienić tą instalację, bo instalacja, która jest w tym aktualnym bojlerze, jest obliczona na 4,5 kW, a ten, jak już wcześniej zauważyłem i powiedziałem na bardzo głośno, jest obliczony na 11 kW, także może mi się coś ugotować, jak nie zmienię tych drutów, to poza wodą jeszcze może mi się coś jeszcze dodatkowo ugotować. W każdym razie ja sobie teraz przerwę i pojadę do sklepu i kupię wszystko to, co jest mi potrzebne. Jak wrócę, no to dokręcę oczywiście coś, no i może się wezmę za wymianę tego wszystkiego. Zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. No na razie robię sobie przerwę. Z dobrych wiadomości to jest to, że tak, mam wszystko, żeby wymienić ten broiler. Żeby to duże, co tam stoi, zamienić na to małe, co tu leży. W każdym razie tak, mam wszystko, co mi jest potrzebne. Mam bezpieczniki, mam druty, kable, gdzie można puścić na tych kablach. Ja nie mam zielonego pojęcia co, ale to jest, nie wiem, dwie elektrownie połączyć można ze sobą. No i tutaj mam do wody te wszystkie wynalazki, znaczy adaptery, czyli te łączenia. Także to, co tam utnę, to założę to i dokręcę, do tego dokręcę to. <clears throat> To, o. No i a to dokręcę do tego. No i tylko tyle, że muszę te kable przepuścić z tego, o, tutaj jest podłączony ten kabel i muszę ten kabel włożyć w tą imprezę, w ten, nawet diabli wiedzą, no, osłonę. Muszę to włożyć, przepuścić to do tego. No w każdym razie to jest optymistyczna wiadomość, że ja mam wszystko mam gotowe. Do złych wiadomości to jest to, że mnie to wzięło, kurczę, ponad cały dzień, żeby to wszystko skompletować, no bo okazało się, że w jednym sklepie się tego wszystkiego nie da kupić naraz, czego najlepszym przykładem jest ten kabel, gdzie w jednym sklepie kupiłem czarny, a później dwa pozostałe kupiłem w następnym sklepie i dlatego mam je osobno. <clears throat> No i tak trochę tu, trochę tam. No a przy okazji jeszcze kupiłem parę innych dupersztyftów, także no, wizyta w tych sklepach zakończyła się tym, że straciłem bardzo dużo czasu. No i na dzień dzisiejszy ja się po prostu za to nie biorę, bo mamy sobie niedzielę i jest godzina chyba druga Czyli rozpieprzanie tego o tej porze to nie ma najmniejszego sensu. Także będzie drugi odcinek, jak się ten boiler wyrzuca na złom. A w tej chwili, no to tylko tyle, że z racji tego, że nie mam lepszego tematu, no to zrobię z tego temat, włożę to na YouTube i niech sobie to tam na tym YouTube siedzi i czeka na lepsze czasy, czyli na przyszły weekend. To ja pokażę się od najlepszej strony, jak geniusz zakłada ten boiler, nie mając o tym zielonego, znaczy nie to, że nie mając o tym zielonego pojęcia, bo pojęcie to okazuje się, że ja mam, tylko nie mając w tym żadnego doświadczenia. Ale to cała zabawa polega na logice i to jest wszystko, co jest wymagane w tym momencie od kogoś, kto to będzie robił. No dobra, to już zakończę, bo już napokazywałem się tych śmieci tutaj i tak jak powiedziałem, będę robił z tego ten odcinek, a tylko tyle, że z tej racji, że nie mam żadnego lepszego zajęcia, to się wezmę za robienie stołka, który wygląda mniej więcej tak na dzień dzisiejszy. O, tutaj stoi, i to będzie stołek z tego wszystkiego. No ale ja się teraz muszę wziąć za to, znaczy wezmę się i zacznę przy nim dłubać, bo nie mam nic lepszego do roboty. No na razie.